Time is right. I think the blood is dried. It cries for more.
Cześć, siemano, ja jestem Strzała i jest to pierwszy odcinek na moim kanale. Też tak skromnie, bo w garażu, ale od czegoś trzeba zacząć. A zacznijmy od naprawy C R X-a Del Sol. Jest to w sumie mój C R X Del Sol z dość ciekawą modyfikacją, jaką jest front swap z Civica sześć, którym kiedyś, kiedyś dużo śmigałem, ale no niestety ucierpiał dość mocno w wypadku. No i tak się pojawiła Del Solka. Niedługo wlatują pełne laminaty, więc nie patrzcie na te niektóre rzeczy, ale w planach jest po prostu zobaczenie, co jest z e, stacyjką, bo coś nie pali dziwnie. Oraz może liver z instalacją od świateł, bo też coś nie pali, bo były właściciel jednak miał dość potężną fantazję, więc <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie i mam nadzieję, że poskładamy wszystko. Jak na razie wyciągnąłem już starą instalację, wcześniejszą, która była na aucie i nie wiem, co autor miał na myśli, ale był zdrowo popierdolony, <laughs> nie ukrywam. To więc tak, ja się biorę za ściąganie stacyjki, więc właśnie jakieś przybitki, jak idzie ściąganie stacyjki. Mam nadzieję, że pójdzie łatwo, że łatwo się rozkręci i zobaczymy. Jeszcze nawet nie wiem, jak tam są śruby. Mam nadzieję, że tam e, nie będzie żadnych jakichś kurwa dziwnych nasadek, typu na przykład kurde coś na imbus, bądź znaczy imbus może być, ale bardziej się martwię, żeby nie było nita jakiegoś, bo jak będzie tam coś znitowanego, to może być ciekawie, ale to zaraz się widzimy. Trzeba było trochę poluzować, widzowie. Ciekawie. To jest tak, kiedy y, człowiek to rozkręci stacyjkę, a okazuje się, że stacyjka jest inaczej założona, więc trzeba po prostu kombinować na wszystkie możliwe sposoby.
A few moments later. Three days later. Twelve seconds later.
Oczywiście wszystko jest zrobione w kontrolowanych warunkach. Eee, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Aby kurwa wiertło nie pękło kolejny raz, bo mi ktoś rozkurwi w środku, nie? Już jedno mi pękło. Ja wiem, że mógłbym sobie zamontować tą kierownicę i wszystko, ale to jest po cholerę. Jak możemy zrobić tak? Bez młota to nie robota, pamiętajcie, widzowie. Zrobiłem ogólnie taką stacyjkę, okleiłem troszkę folią, więc wygląda fajnie. Jeszcze trochę tylko podczyścić ją i zobaczymy, jak będzie sprawować podczas jazdy, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
No zobaczcie tutaj, jeszcze jedna śrubka została i będzie już dobrze. Więc trzymajcie kciuki, a my lecimy dalej z tym. Uhu. Okej, zostało tylko do skręcenia parę jeszcze śrubek. Mam trzy śrubeczki, więc yy, wystarczy je tylko skręcić, potem naładować akumulator do końca i miejmy nadzieję, że Telsol dzisiaj wyjedzie. Mam taką też delikatną nadzieję. Po prostu pojeździć za nim troszkę, ale raczej wątpię, że dzisiaj to nadejdzie. Jeszcze muszę szybę całą wytrzeć, widzowie, bo nie ukrywam, jest cała udupcona. Nawet nie wiem czym. Tu jest też tyle rzeczy. Już, o, tu mam szmatkę. Tu jest też tyle rzeczy, że po prostu człowiek nawet nie wie, skąd te rzeczy się tu wzięły. Ale nie ukrywam. Oj, trochę was też przytrzymy. Czekajcie. O, jest lepiej. Ale ogólnie trzeba też o to autko zadbać. To jest też troszkę ukurzone. Wyjedziemy. Kurde, spadła mi ta śrubka. Też, e, kurde, gdzie ona jest? Serio, będę musiał tutaj na garażu zainwestować sobie w pierwszą modyfikację, jaką jest oświetlenie tego przybytku, bo nie ukrywam, jest trochę tutaj ciemno. Jak jest jeszcze jasno czy coś, to się tutaj spoko robi, ale no niestety jak się już robi trochę później i ta godzina jest już też troszkę późna, to niestety y, to światło też trochę nam uciekła, a mam tu właśnie jedno okienko i otwartą ramę, więc zawsze coś tutaj te światło wpada. Choć no niestety nie jest czasami tak kolorowo, więc myślę, czy by jakieś to właśnie fajne ledy nie założyć na górze i na oddzielną baterię, bądź kupić jakiś przedłużacz i po prostu tego kabla, czy gniazdka, co jest tutaj, nie założyć właśnie tego, nie? Więc no, łopanie. Dobra, tak jak coś to widzimy się za parę chwil. Ja wszystko to poskręcam, więc widzimy się już za chwilę. Dobra, wytargałem ją. Okazało się, że jest naprawdę e, niedziałająca, więc trzeba ją wymienić. Jedyny minus tej całej instalacji teraz, będę musiał na pewno e, przelutować, dokładnie przelutować e, podusz, e, czujnik od poduszek. Jak widzę, tutaj nawet był właściciel też tutaj był, więc e, nawet nie wiem, czy po prostu e, jakby to powiedzieć, nie przelutuję samej kostki i jej jakby nie wsadzę. Zaraz odpalimy solkę i zobaczymy, nawet tutaj przed odpaleniem solki wepnę tą kostkę i zobaczymy, czy będzie czytać. Jak będzie czytać, to po prostu tylko utnę ten kabel i nic więcej. A tak naprawdę nie ma się nawet co martwić, że wystrzeli jakakolwiek poduszka, ze względu na to, że solniczka nie ma, więc to jest jeszcze ta wersja, możecie mnie poprawić, przedliftowa, gdzie nie miał już tej poduszki takiej kwadratowej, nie? Więc zaraz się bierzemy do dzieła, odpalamy, wyjeżdżamy i będzie magia. Więc mam nadzieję, że już będzie jeździła. Tylko trzeba jeszcze podjąć akumulator. Może i w przyszłym sezonie już zmienimy trochę kolektor i domalujemy może jeszcze troszkę tą komorę silnika, żeby ładnie wyglądała. I tylko jeszcze poczekać na laminatę maski, błotników, żeby wszystko się ładnie zgadzało. Więc e, Więc no, trzeba po prostu czekać i tyle trzeba dorobić. Potem jeszcze w następnych planach jest zrobienie właśnie tej lotki, poprawienie, bo ktoś niestety ją wcisnął, niestety. No i ogarnięcie tego całego syfu tutaj, typu zrobienie jakiejś ładnej półeczki tutaj, jakiś taki fajny półek, a to już będziemy też dbać sobie razem. Więc no, ja teraz wracam znowu do środka, składamy całe wnętrze, włącznie z deską rozdzielczą z tamtym spodem, więc mam nadzieję, że będzie to wyglądało fajnie i w końcu wyjdziemy i będziemy mogli jeszcze się cieszyć ostatnimi dniami lata. Więc działamy dalej. No ale Solka już żyje, jeździ. To jest najważniejsze, że jeździ. Więc e, niedługo, kurde, słabe światło tutaj trochę jest, więc niedługo będziemy się pewnie widywać na jakichś spotach, choć myślę, że już raczej spotów za dużo nie będzie, bo jednak już jest zakończenie sezonu. No niestety zima zbiega się na nas nieubłagalnie, ale mam nadzieję, że to będzie wszystko w porządku i jeszcze może dziś Solka pojeździ, bo jednak nie ukrywajmy, jest jeszcze ciepło i nie ma co chować swoich furek. Więc e, bez przeciągania dalej, zobaczcie, jak ona zaraz jeździ, bo zaraz wyjdziemy może po malutką traskę, ale poczekamy może do wieczora, więc pod koniec odcinka łapcie jakieś fajne przebitki z nocnej jazdy. Na razie, ja byłem Strzała, na razie, cześć i czołem.
I get the money and it's right on cue. Keep the double bag up inside my coat. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money up and flex. I get that money up and flex.